<clears throat> Łajza. Łajza. Siema wariaty. Jako że dzisiaj piękna pogoda, to wykorzystujemy tę scenerię na polatanie ptaszkiem. Jestem na sześćdziesiątym którymś kilometrze trasy Wałbrzych-Świebodzice. Ktoś powie, odgrzewasz trupa. No tak nie do końca, dlatego że jeden temat mi tu nie daje spokoju. No zaraz zobaczycie jaki. Widzicie te zbocze? Niby zwykłe zbocze i zwykły kamień. Ale ta górka nie należy do naturalnych. Ona tu została dosypana. A zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi, tylko wylezę na górę. A, jesteśmy już na górze. Zwróćcie uwagę. To wszystko jest dosypane. Aż tam do narożnika, do psa. I jeden szczegół. Momencik. Tak. Już jesteśmy na szczycie. Tam widać tą dosypkę całą. Cała tu jest te zbocze dosypane. Zwróćcie uwagę na jedną, na jeden szczegół. Tamta strona to jest lita skała. Nie? Wszystko super. I się zgadza. Tylko wyjaśnijcie mi to. To będzie najlepiej widać tu. Czemu ta strona... Oj, nie wiem, czy będzie widać. Czemu ta strona to jest sam piach. Tu widać, bo to lisy wygrzebały. Sam żółty piach. Bąbel, durniu jeden. Sam żółciutki piasek. Dosypany na zboczu.
To nie jest naturalne. Żeby z jednej strony torów były skały, a z drugiej strony był sam piasek. Tym bardziej, że kilka metrów wyżej już jest znowu sama skała i gleba. Dziwne. Nie wiem, jak mnie słychać, bo strasznie pizga. Tak idę sobie tym zboczem. Na dole są tory. Ja idę w stronę Świebodzic. I uwielbiam taką porę roku z dwóch powodów. Po pierwsze, nie ma zielska i wszystko widać. A po drugie, takie rzeczy wyłażą. Bity Niemiec. O, wariat, wariat już. Już go poniosło. Już go nosi. Ale pizga. Miałem mikrofon z osłoną przeciwwiatrową, ale na ostatniej wycieczce, bodajże dwa dni temu z Andrzejem, poszedł na złom. Niechcący, bo niechcący. No ale to zawsze było jakieś ułatwienie z tym mikrofonem. A tak dupa blada. Póki nie przyjdzie nowy, trzeba się męczyć z wbudowanym. Au, au, au. Bąbel. Co to ja mam? Co to ja mam? Co to ja mam, miśku? Co to ja mam? Ale masz gluta. Cały się ośliniłeś. Tak, jestem niedaleko Szubienicznej. Na drugim wzniesieniu. Powiedzcie mi, co tu stało? Tu jest taki wkop i wypłaszczenie w kształcie litery L. Ja wiem, ile może mieć. Trzy metry szerokie i każda z odnóg ma tak po pięć metrów.
A tam jest Szubieniczna. Idziemy dalej w stronę Świebodzic. Dziadu! Tak. Tutaj macie Szubieniczną Górę. A to jest zbocze w kierunku torów. Jedna rzecz mnie zastanawia. Ktoś powie, zwykły strumień wybija. Na tej wysokości? Dziwna sprawa. Zobaczcie na jedną rzecz. To wyciska spod Szubienicznej Góry i coś tu musiało stać. Dlatego, że tu są resztki cegieł porozrzucane. Co, dziadu? Tu coś stało w tym miejscu. Ładnie za-, zawalone gałęziami. Chciałem się brzydko odezwać, ale już sobie daruję. I to ciśnie dość dobrze ta woda. Tak, coś stało. Tu następna cegła. Cegła? Cegła. Cegła. Coś tu musiało stać. Może studzienka z ujęciem wody. Nie wiadomo. W każdym razie to wyciska spod Szubienicznej. Bo do Szubienicznej stąd jest jakieś dwieście metrów. Idziemy na Szubieniczną, coś wam pokażę. Chciałem wam coś pokazać. Jesteśmy na Szubienicznej Górze. I na chwilę nie będę mówił. Jednostka wojskowa J W dwadzieścia trzy trzydzieści cztery. Ci, co wiedzą, to wiedzą. To był batalion e, obrony terytorialnej na Książu. Oni przede wszystkim zajmowali się usuwaniem pozostałości po Niemcach. Tak słyszałem. Jestem troszkę niedoinformowany. Szubieniczna Góra od Książa to jest dość spory kawałek. Tak na moje oko jakieś półtora do dwóch kilometrów. Jeżeli stali na Książu, to co oni usuwali na Szubienicznej Górze? Skoro tu nic nie ma. Ciekawe, nie? Ponoć gdzieś na filmie widziałem, nie pamiętam dokładnie, na YouTubie, że tu na dole w gospodarstwie mieszkał pewny dziadek za Niemca, Polak.
Gdzie na to gospodarstwo z tej góry przyjeżdżał żandarm i brał dwa gary zupy, dwa termosy zupy i przyjeżdżał tu na tą górę rowerem. Ponoć stała tutaj jedynie drewniana szopa. No ja się zastanawiam, czy tylko ta szopa tu stała. Ale o tym później. Pójdziemy linią lasu i coś wam pokażę. Tylko muszę przejść od strony Świebodzic. Zaraz się widzimy. Tak. Tam na dole są Świebodzice. A zauważcie jedną rzecz. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Staram się to złapać. Tutaj jest wykopana linia okopów od strony Świebodzic. Oj, zaczyna padać. Oj, zmoknę. Psia jucha. I to te okopy się ciągną od strony Świebodzic. I tak na dobrą sprawę, jako punkt obserwacyjny, miejsce idealne. Ale dla mnie troszkę bez sensu. Zakładając punkt obserwacyjny, muszę myśleć przede wszystkim o drodze odwrotu. A schodząc z tej góry, jestem kompletnie na otwartym terenie. Rosjanie, jeżeli wjeżdżali, to wjeżdżali od strony Świebodzic i od strony Lubiechowa. Dlatego, że tam był dojazd czołgami. Przez te skarpy tu się nie pchali, bo tu jest katastrofa. Jeden okop. Tu za drzewkiem jest drugi okop. To wszystko na linii lasu. Oj, ziemiankę widzę. Tak, okopy. Tutaj widzę ziemiankę. Ziemiankę. Ziemian... Nie ziemianka. Ziemianka, tak. Z okopów odchodzi ziemianka. Tak, tu jest odbicie. I wchodzi do ziemianki. Tak, tu była ziemianka. Tylko że Ruscy, jeżeli by tu wpadli, to na dobrą sprawę zaszliby ich z dwóch stron. Z tamtej z ulicy i z Lubiechowa. Wystrzelaliby ich jak kaczki na strzelnicy. Niemcy musieli mieć przed budowaniem tu umocnień drogę odwrotu. Jeżeli nie mieli ich przez pola, to jedynie logiczne wytłumaczenie jest, że mieli ją gdzie? Pionowo w dół. Pod ziemię. Takie moje gdybanie. Nie musicie się ze mną zgadzać. To są moje teorie.
Druga sprawa, gdyby tu były same okopy, po co by tu przyłaził batalion z Książa? Oni musieli wiedzieć, co tu jest i maskować to, ewentualnie niszczyć. Tym bardziej, że takich te okopy tu się ciągną na linii lasu aż tam do drogi. Nie wiem, czy widać samochody. To jest droga Wałbrzych-Świebodzice. Za to z tamtej strony nie ma nic. Jest kilka wkopów w ziemi. Na dobrą sprawę, o, tu jest potężne. Zastanawiam się, gdzie stała ta drewniana szopa. Tu wszystko młode drzewa. Także za Niemca, nie no, za Niemca tu też był las, bo na mapach sprawdzałem. Ale tylko ta góra jest obrośnięta. Wkoło są szczere pola. Katastrofa militarna, jeżeli chodzi o bronienie się tutaj jakiekolwiek. Jedynie posterunek obserwacyjny. Nic więcej. Pod warunkiem, że nikt tu nie, nie podjedzie z obcej armii. Tu jest potężny wykop. O, i tu też była ziemiana duża. Tu jest zejście. Skręca do ziemianki, tak. To musiało być zadaszone. Ale to jest wszystko pikuś. Nie wiem, czy uda mi się to odnaleźć, bo jeszcze troszkę tu śniegu leży. Tu u szczytu góry jest jedno miejsce, które mnie cholernie interesuje. Mianowicie, tylko cholera, to jest tu? Tak, to jest tu. Dokładnie. Na samym czubku góry. Ale czy to była ziemianka, to głowy nie dam. Wygląda jak ziemianka. Z tą różnicą, że kiedyś tu latem grzebaliśmy. O, hajzel. I to miejsce jest zawalone tłuczniem i gruzem. A żeby było śmieszniej, teraz tego nie widać, bo to pod śmieciami. Są polskie śmieci wymieszane z niemieckimi śmieciami. Zobaczcie. Sam gruz. I niżej jest tłuczeń. Wiem, bo kopałem tutaj. Z ciekawości.
A poza tym, kto kopie ziemiankę na szczycie wzniesienia? Ziemianki się kopie za, wznies- za wzniesieniem, przeciwnie do kierunku natarcia. Przecież Niemcy dobrze wiedzieli, skąd Ruscy przyjdą. Taka ziemianka na samym szczycie wzniesienia to jest jak tarcza strzelecka. Jeden strzał ze, ze Stalińca i nie ma śladu po niej. A nie chciałbym w niej siedzieć, jeżeli prowadzony byłby ostrzał. Już najprędzej to bym wykopał tam, na tamtym końcu. Dlatego, że strzelają czołgi, strzelając na wprost, nie przestrzelą przecież góry na wylot, nie? A za górą nie wiadomo, czy trafi, czy nie trafi. Przeleci górą. Proste, proste gdybanie. Tu jest więcej takich wykopów. Ale jeden wykop musieli robić z tego śmiesznego batalionu książańskiego. Zaraz do niego dojdziemy. A żeby było śmieszniej, tam jest od cholery koksu w tej dziurze. Kiedyś chodziłem tu z wykrywaczem, jak jeszcze się nie przyczepiali. I wierzcie mi, wykrywacz na koksie dostaje świra. To jest jak grzebanie w stercie złomu i szukanie monety. Dlatego, że wykrywacz koks wyłapuje jako materiał kolorowy. I żebyście spuchli, nie dacie rady w tym nic znaleźć. Być może to był składzik koksu. Nie wiadomo. W każdym razie jest potężna dziura. O, a tu co? Tu jest kwadrat. Ciekawe. I w tym kwadracie naprute gruzu. Na kupę. Ale po co? Coś tu jest przysypane. Tak, tu coś jest zasypane. Kamieniami i gruzem. Dziwna sprawa, trzeba się będzie temu przyjrzeć. Fajnie to teraz widać, jak nie ma zieleni. Kupa kamieni w kwadratowej dziurze. Usypana w stos. Chyba czeka mnie robota. Dogrzebać się pod tą stertę gruzu. A widzę, górą chyba się zapadło. Dołek się zrobił. Tak. Usypany jak mąka na ciasto. <laughs> Jak moja babka zawsze dziurę z góry robiła i jajko wsadzała. Co najmniej dziwna ta sterta gruzu. Tak, sam kamień.
Sam kamień. Po co tu ktoś kupę gruzu nasypał w tej kwadratowej dziurze na, na, na samym środku? Ta dziura ma pięć na pięć metrów, kwadrat, bity kwadrat, pięć na pięć metrów. A na samym środku usypana kupa gruzu. Do weryfikacji. A w sumie wcześniej tego nie zauważyłem. Ale idziemy na skład koksu. No to skład koksu jest oddalony od tej dziury trzydzieści metrów. No akurat w tej dziurze nikt sobie nie zawracał głowy z jakimś maskowaniem. O proszę. Powiedzcie mi, że tu nic nie stało. Jak tu są cegły porozrzucane. Jedna, druga. Tu coś stało. Jest kupa gruzu. Chodzę po cegłach. I po... A to jest rura z eternitu. Cementowo-eternitowa rura. Jak kominek wentylacyjny. Zobaczcie tę dziurę. Tu se nikt dupy nie zawracał z maskowaniem tej dziury. Patrzcie, jaki otwór wypruty. Tutaj w dół jest dobre pięć metrów. cztery na osiem metrów. Nie, więcej. sześć na dziesięć, na dwanaście metrów ta dziura ma. I nikt sobie dupy nie zawraca z maskowaniem. Obok kolejna. Okrągła. I też z kupą gruzu na środku usypaną. Dziwne rzeczy się tu dzieją. I zobaczcie, ile tu jest cegieł. Patrzcie.
Tu też coś stało. Same cegły porozwalane. Pada. Na starego dziada pada. Bąblowi to zwali. Jak on potrafi się w grudniu w rzece wykąpać, to jemu to rybka. Tu to samo. Cegła i śmieci, ale to śmietnik jest nasz. E? A dupa nie nasz. Niemiecki. Oczywiście. Niemiec. I wszędzie te rury. Ale to jest chyba strzał. To jest chyba lej. Ten i ten. To są chyba leje i tam jest trzeci. Może Ruski pociągnął. Jak to się mówi. Tnie mi się gimbal. Od tej ostatniej wycieczki do kopalni w Okrzeszynie. Nabrał syfu, muszę go rozkręcić i wyczyścić, bo gdzieś mi taśmę blokuje. Tutaj macie kolejny wykop. I to już jest potężny wykop. Ten wykop to ma tak piętnaście na dwadzieścia metrów. I widać, że było zejście w dół tędy, zygzakiem. Prosto w lewo i prosto. Tu coś było dużego. Oczywiście. Katastrofa. Dobra. Ja się zrywam do chałupy, bo do auta to mam jeszcze przez otwarte pole tak z półtora kilometra. A pada na mnie jak na świnie. A nie chcę, żeby mi kamera zamokła, bo to nie jest wodoszczelne badziewie. Trzeba będzie zainwestować w coś innego. Chociaż ta nieźle nagrywa, bo to w cztery K nagrywa w trzydziestu klatkach. <coughs> Tylko musiałbym skompletować mikrofon do niej, stojak do ręki, chwytak jakiś. Są na internecie, widziałem fajne. I tablet do niej przypiąć. Wtedy będę mógł obracać, przybliżać, bo na razie na surowym jadę. Na koniec wszystkim wesołych świąt. Niech wam się darzy. Trzymajta się.
Tak, wiecie co? Psa z wilka wygonisz. Ale wilka z psa za cholerę. Zostaw ten szajs. Kręgosłup, miednica i dwie nogi. Gdzie on to znalazł, to szlag mnie trafi, patrzcie. Jeszcze warczy. Co tu masz? Czemu tą padlinę żresz, debilu? Fuj. Fuj. Nie wolno. Nie wolno. Nie wolno. Zostaw to, uciekaj mi stąd. Uciekaj mi stąd. No ni cholery nie... Co ja mam z nim zrobić? Dureń jeden. Tak, Milena, twój pies zawsze coś znajdzie w lesie. Co mu się bardzo podoba.